11 marca, 10:50. Jedziemy, jak widzicie, po wczorajszym śniegu już nic nie ma. A teraz będzie ciekawiej, bo tutaj grzązłem, jak jechałem. I jedziemy, jak widzicie, zygzakiem. O, ale idzie, bo tą stronę musiałem kilka razy do wstecz cofać się. Tutaj też może zaraz. O, ale się dobije. Bo było miękko, w nocy jeszcze lało. Więc jak ja tu przejechałem, to przemieliłem. I teraz już jest domilone do twardszego. No, zobaczymy tutaj jeszcze. Tu będzie. Tu będzie najgorzej. O, ale... O, jedzie, jedziesz, jedziesz, kolego. Właśnie to jest to. Powoli, powoli. Przemieli. O, tak się jeździ. Powoli dobijamy do... Nie za mocno, żeby zagrząść, ale dobijamy właśnie do twardego. Dobra. No teraz sobie tylko cofniemy. O. I teraz się rozpędzimy powoli. Jedziemy. O właśnie, właśnie, możemy się rozpędzić. I wybijemy zaraz, zaraz wybijemy. Już jest twarde. Cały czas. O, i proszę. O. Sorry to za moje stękanie, ale o, jak widzicie, ja jestem od rana, od 7. Cały las musiałem wyciąć dużo i tak zmęczony. No ale tak się jeździ. Tak się jeździ w błocie. W śniegu troszkę inaczej. Zmęczony. Początek dnia, co prawda, ale zadowolony. Pozdrawiam wszystkich. Dobrego dnia wam wszystkim życzę. Dużo humoru, radości. Z Bogiem. Trzymajcie się.